Cześć, to znowu ja. Dzisiaj jesteśmy z Prokolekcjonerem.
Hej, hej.
Yy, I dzisiaj otworzymy sobie mega zestaw startowy kart Champions dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście.
Teraz zacznę otwierać.
No to co? Yy, rozdzieliliśmy się po trzy saszetki. No. I wypada nam klaser.
Piękny klaser. <laughs>
Dalej.
Klaser odwrócony. Saszetki.
I chyba mamy piękną kartę X X L Lionel Messi.
Tutaj podzielimy się po trzy. Messi, tak.
I mamy także Zlatana Ibrahimowicza Limited Edition i Robina Van Persiego.
I Robina Van Persiego.
Yy, reguły gry
Tutaj mamy y, i reguły gry
i...
oraz y, ze wszystkimi kartami plakat. Teraz zaczynam otwierać paczki kart.
Dobra, to ja może tak po kolei będziemy na zmianę.
No spoko.
O, mamy. Pierwszą saszetka ruszyła. I mamy Top Mastera.
Messi Top Master!
Mhm, dobrze jest. Dalej.
I tutaj pokażę resztę kart. I Messi Top Master.
Teraz ja. Może Messiego postawmy sobie tu.
Dodaję tutaj sto punktów do Panini. Świetne ma tutaj.
To teraz ja, saszetka z Hummelsem. Marchisio, Błaszczykowski, mamy Impacta, Sporto i tutaj Christensen, Khedira i Mitroglou. Więc ze specjalnych kart wzięliśmy tyle.
Otwieram następną paczkę z Iniestą.
Jeszcze zamierzamy otworzyć kulę z kartami.
Tak, to w następnym filmiku. Tutaj mamy kartę odwróconą, postawię ją.
Tutaj zwykłe karty. Tak.
I teraz karta odwrócona. Impact Napoli.
Impact Dries Teraz ja, saszetka z Lamem. I tak, tak. Fans favorite z Anderlechtu. Dalej to będzie Vucinic, Forster i Neuer.
Tutaj mam saszetkę teraz z Robbenem. W niej mi się trafiła legenda z Bayernu.
Oczywiście jeszcze Legenda Blue i Game Changer.
A, i siedem kart było w jednym.
No.
Tutaj mamy jakąś... O. Zostawię ją.
Ej, tu chyba jest siedem kart, zobacz.
Tak, siedem kart. Proszę zobaczyć. Odwrócona. To było zwykłe i specjalna.
I ostatni. Fernando Llorente.
Impact Signing Llorente.
Kolejna, ostatnia już saszetka z Hummelsem, otwieramy.
A więc tak, Koke i Top Master Frank Ribery.
O, dobrze. I tutaj wam y, teraz pokażę.
Alvaro, ale mieliśmy tylko pięć kart.
Jak to pięć? No pięć. Ale, ale dobra karta.
Niestety, ale na szczęście.
Teraz wam pokażę wszystkie specjalne, jakie dzisiaj zdobyliśmy, więc tak, tutaj Lionel Messi, ogromna karta, X X L. I tak, Top Master Ribery, y, Fans Favorites z Anderlechtu, Impact Signing z Porto, Fernando Ro-, Llorente z Juventusu, Impact, Impact y, Dries y, Mertens, Lionel Messi Top Master, Ibrahimowicz Limit, no i Van Persie Limit.
No to chyba było na tyle.
I zapraszamy na następny odcinek, w której otworzymy kulę.
To, to wszystko, to cześć, do zobaczenia.
Dobrze, to cześć.